Cześć! Wszyscy siedzimy w domach. Jest to dla nas trudny czas. Dlatego postanowiłem codziennie puszczać Wam jeden rozdział książki Pan Samochodzik i Wyspa Złoczyńców. Dzisiaj poznamy pana Tomasza oraz tajemniczy wehikuł wuja Gromiły. Zapraszam.
Wydawnictwo Liber Novus przedstawia Zbigniew Nienacki, Pan Samochodzik i Wyspa Złoczyńców. Rozdział 1. Dziwny spadek. Tajemniczy wehikuł wuja Gromiły. Co to za stwór? Sensacja na ulicy. Larwa obrzydliwego chrabąszcza. Szaleńcza szybkość. Zdumienie automobilistów. Co potrafi wehikuł wuja? Nie trzeba szukać przygody. Nie znajdzie się jej, choćby pojechało się aż na koniec świata, przez 7 rzek i za 7 gór. Nie zjawi się, choćby czekało się na nią dzień i noc, prowokując ją i nastawiając na nią pułapki. Nie przywoła jej żadna prośba i może się okazać, że nie ma jej nawet tam, gdzie tylu już ją spotkało. Czyż nie zdarzyło się niejednemu odbywać podróży przez słynny z burzliwości ocean, gdy był on spokojny jak staw za domem? Czyż nie przydarzyło się niejednemu, że przedzierając się przez najdzikszą dżunglę, nie napotkał ani krwiożerczych zwierząt, ani czyhających na jego życie krajowców, a dzika dżungla okazała się tak bezpieczna jak park miejski? Bo przygody nie trzeba szukać. Ona zjawia się sama. Przychodzi w najbardziej nieprzewidzianych momentach i w nieoczekiwanej postaci. Najczęściej, gdy nie spodziewamy się jej, nie pragniemy jej, gdy nie jest nam ona potrzebna. Najpierw daje nam znak, że oto jest, przyszła po ciebie. Chce cię ogarnąć i wciągnąć w swą grę. Musisz od razu wiedzieć, że to właśnie jej znak. Musisz go rozpoznać wśród tysiąca innych znaków. Nie wolno ci zlekceważyć jej wezwania, ani odłożyć go na później. Nie lubi leniwych. Pominie cię, odejdzie i więcej po ciebie nie wróci.
Zadziwiająca przygoda, jaką przeżyłem na Wyspie Złoczyńców, zapukała do mnie pod koniec czerwca. Ubrana była w mundur listonosza, który wręczył mi zapieczętowaną kopertę z nagłówkiem Zespół Adwokacki nr 3 w Krakowie. W zapieczętowanej kopercie znajdowało się zawiadomienie zespołu adwokackiego, że po prawie rok trwającym przewodzie spadkowym na mocy testamentu zmarłego przed rokiem wuja mego Stefana Gromiły stałem się właścicielem znajdującego się w Krakowie murowanego garażu samochodowego oraz znajdującego się w nim pojazdu mechanicznego. Z treści listu wynikało, że po opłaceniu pewnych kosztów związanych z przewodem spadkowym mam obowiązek wejść w prawa posiadacza garażu samochodowego oraz znajdującego się w nim pojazdu mechanicznego. Wyznaję, że list ów wprowadził mnie w pewne zakłopotanie. Nie czułem potrzeby posiadania w Krakowie murowanego garażu samochodowego. Mieszkałem bowiem w Warszawie. A o ile dobrze pamiętam, ów pojazd mechaniczny był okropnie starym gratem. Czyż mogłem przypuszczać, czy ktokolwiek z was spodziewałby się, że list z zespołu adwokackiego jest wezwaniem najprawdziwszej i pełnej niebezpieczeństw przygody? Zatelefonowałem do swego młodszego brata, zdecydowany darować mu murowany garaż samochodowy i znajdujący się w nim pojazd mechaniczny. Odmówił. Powiedział, że on również otrzymał list z zespołu adwokackiego nr 3 w Krakowie i na mocy testamentu wuja Stefana Gromiły stał się właścicielem książeczki, na której znajduje się 80 tysięcy złotych. Za te pieniądze, jeśli zechcę, będę mógł kupić sobie nowy samochód, rzekł mój młodszy brat Paweł. Po co mi stary grat wuja? A i garaż w Krakowie również nie jest mi do niczego potrzebny. Sprzedaj go, doradził mi. Zatelefonowałem do kuzynki Franciszki. Okazało się, że i ona otrzymała list z Krakowa i stała się właścicielką kompletu mebli stylowych oraz szafy z książkami należącymi do naszego wuja. Wyjaśnij mi, moja kochana, powiedziałem kuzynce, dlaczego właśnie mnie wuj Gromiło darował garaż i starego grata? Czyż nie rozsądniej by było zapisać mi w testamencie szafę z książkami? Wyznaję, że najbardziej chciałbym otrzymać 80 tysięcy na książeczce oszczędnościowej.
Ostatni raz spotkaliśmy się z wujkiem przed 2 laty, przypomniała mi Franciszka. To było na pogrzebie ciotki Anny. Czy nie chwaliłeś się wówczas, że właśnie otrzymałeś prawo jazdy? No tak, teraz to już wszystko rozumiem. Wuj myślał, że Bóg wie, jak wielką radość sprawi mi swoją darowizną. I rad nie rad zmuszony zostałem wejść w posiadanie murowanego garażu samochodowego i znajdującego się w nim pojazdu mechanicznego. Pojechałem w tym celu do Krakowa. Śpieszyłem się zresztą z załatwieniem tej sprawy, ponieważ na początku lipca oczekiwał mnie służbowy wyjazd na dość długi okres. Zdecydowałem się pójść za radą mego młodszego brata i sprzedać zarówno ów garaż, jak i samochód wuja. Kto wie, zastanawiałem się, może suma uzyskana ze sprzedaży starczy na pierwsze raty za jakiś nowy wóz. Taki pojazd przydałby mi się na urlopie. Chętnego do nabycia garażu znalazłem bardzo prędko. Gorzej było z nabywcą starego samochodu wuja Gromiły. Ktokolwiek obejrzał ów wehikuł, uśmiechał się z zakłopotaniem i natychmiast żegnał się ze mną. Nawet nie próbował pytać o cenę. Bo też był to samochód wystarczająco dziwaczny, aby odstraszyć każdego normalnego człowieka. Jego wygląd wprawiłby w radość kogoś skłonnego do największej ekstrawagancji. Kogoś, kto nie przejmowałby się tym, że na widok owego samochodu poruszającego się na ulicach miasta będą przystawać zdumieni przechodnie, a każde zatrzymanie go przy chodniku spowoduje gromadzenie się tłumów wydziwiającej dzieciarni. Pojazd mego wuja powodowałby prawdopodobnie zakłócenie spokoju publicznego w mieście również dlatego, iż wraz z jego pojawieniem się na ulicy przerażeni kierowcy Warszaw, Syren czy Moskwiczów przyciskaliby klakson, aby upewnić się, że nie śnią i że takie coś nie jest latającym talerzem z Marsa. Wyobraźcie sobie czółno, odrapane, zielonkawo-żółte, z brązowymi i granatowymi zaciekami, na 4 kółkach, z których 2 tylne mają szprychy, a 2 przednie ich nie posiadają. Na tym czółnie znajduje się prezentowy, wypłowiały namiot koloru khaki. W namiocie tym są celuloidowe okienka, z tyłu i z boków. Namiocik jest dość duży. W gruncie rzeczy w wehikule owym pomieścić się mogą nawet 4 osoby. Reszta namiotu zabudowana jest jakimiś dziwacznymi mechanizmami. Przyznaję, że nawet nie próbowałem uruchomić owego pojazdu. Takim napełniał mnie strachem.
Proszę pana, odezwałem się do pewnego weterynarza, który okazał gotowość nabycia garażu. Garaż jest duży, murowany, suchy, widny, a do tego z doskonale wyposażonym warsztacikiem reparacyjnym. Myślę, że nie będzie dla pana krzywdą, jeśli za niewielką dodatkową opłatą nabędzie pan ode mnie także i samochód mego wuja. To nie samochód, zdecydowanie stwierdził weterynarz. Przepraszam, a co to jest? Nie wiem, ale to na pewno nie jest samochód. Gdybym czymś takim pojechał na wieś leczyć konie lub krowy, ludzie uciekliby przede mną. Straciłbym klientelę. Niech go pan rozbierze na części, doradziłem. Panie, zawołał przestraszony weterynarz, a do jakiego samochodu nadałaby się choć jedna część z tego pojazdu? Chyba, żeby go sprzedać na złom, na kilogramy. Ale to już pan sam zrób. Weterynarz zajrzał przez celuloidowe okienko do wnętrza wehikułu. Patrz pan, rzekł, ten pański wuj to musiał być niezły dziwak. Na desce rozdzielczej jest tyle zegarów, co w nowoczesnym Cadillacu. Ten pojazd nie rozwija chyba więcej niż 60 km na godzinę, a szybkościomierz ma do 280 km. O ile rzecz jasna, zastrzegł się, ten pojazd w ogóle potrafi ruszyć z miejsca. Tfu! Splunął. Takie coś może się człowiekowi tylko przyśnić, a nie będzie to sen najprzyjemniejszy. Weterynarz okazał się człowiekiem bardzo ciekawskim. Uniósł maskę pojazdu wuja. Potem zajrzał do skrzyni. Ma, zdaje się, przedni i tylny napęd, oświadczył, co zresztą i ja równocześnie z nim stwierdziłem. 12 cylindrów, dodał. Obejrzeliśmy skrzynię biegów. Owszem, jest 5 biegów przednich i jeden wsteczny, zauważył weterynarz. Jeszcze tu i ówdzie spojrzeliśmy. Sprawdziliśmy przewody elektryczne. Włożyłem kluczyk w stacyjkę. Motor natychmiast począł pracować. Czynił to bardzo cicho, prawie niedosłyszalnie. Weterynarz podrapał się w głowę. No dobra, powiedział łaskawie. Dodam panu 5000 i kupię garaż razem z tym wehikułem. Ale i ja tymczasem zrobiłem sporo ciekawych spostrzeżeń, które zadecydowały, że z mniejszym niż dotąd przerażeniem spoglądałem na wehikuł wuja Gromiły. Postarałem się także przypomnieć sobie sylwetkę mego wuja. Było to dość trudne, ponieważ znajomość z wujem ograniczyła się do kilku rodzinnych spotkań i do tego, co o nim w rodzinie mówiono. Opowiadano zaś o wuju jako o pełnym fantazji dziwaku, wykształconym i bardzo zdolnym, któremu jednak w życiu się nie powiodło.
Wuj Gromiło był inżynierem mechanikiem. Kiedyś zarabiał bardzo dobrze, ale większość zarobków pochłaniały wynalazki, które nieustannie opracowywał i których wykorzystanie proponował odpowiednim instytucjom. Wymyślił więc wujek Gromiło kłódkę, która miała zabezpieczać przed najzmyślniejszymi złodziejami. Drzwi wodoszczelne, hamulce kolejowe działające podobno znacznie lepiej od tych zazwyczaj używanych. Wymyślił także jakiś specjalny zmywak do naczyń kuchennych, specjalny rodzaj szkła ognioodpornego. Żaden z tych wynalazków nigdy nie został wykorzystany. Dlaczego? Tego nikt w naszej rodzinie nie wiedział. Prawdopodobnie były to mało praktyczne wynalazki. Wiem, że kiedyś podarował moim rodzicom jedną ze swych fenomenalnych kłódek. Rodzice założyli ją w piwnicy, gdzie tak długo nikomu nie wadziła, aż gosposia zgubiła od niej klucz. Wówczas rzeczywiście żaden ślusarz kłódki tej nie potrafił otworzyć i trzeba było wyrywać drzwi razem z futryną, co bardzo rozgniewało moich rodziców. Odtąd nigdy już nie zdecydowali się założyć kłódki wynalezionej przez mego wuja, choć wuj zaofiarował się z następną. No więc jak, bierze pan te 5000? Spytał weterynarz. Przecząco pokręciłem głową. Dam panu 10. Podniósł cenę. To właśnie upewniło mnie w przekonaniu, że pojazd mego wuja jest wart więcej, niż to się mogło z pozoru wydawać. Przyszło mi do głowy, powiedziałem do weterynarza, że jednak ten wehikuł stanowi pewnego rodzaju pamiątkę po moim wuju i nie powinienem się z nim tak od razu rozstawać. Weterynarz zrobił obrażoną minę. Jak pan uważa, rzekł. Ale w Krakowie wszyscy wiedzą, że pański wuj był wariatem. Ten pojazd jest chyba także wariacki. Westchnąłem z udanym ubolewaniem. Trudno, ale skoro to jest jednak pamiątka rodzinna, zabiorę ją z sobą do Warszawy. Weterynarz wzruszył ramionami. Zapłacił mi za garaż i pożegnał mnie bardzo chłodno. Był na mnie trochę obrażony, ponieważ najpierw gorąco namawiałem go do kupna samochodu, a potem nagle zrezygnowałem ze sprzedaży. Z odrobiną trwogi zasiadłem za kierownicą wehikułu wuja Gromiły. Uprzednio zauważyłem, że w baku jest tylko 10 litrów benzyny. Nalałem wody do chłodnicy, sprawdziłem poziom oleju silnikowego i stwierdziłem, że oprócz paliwa pojazdowi nie brakuje niczego do odbycia podróży z Krakowa do Warszawy.
Hydrauliczne hamulce działały sprawnie. Samochód posłusznie poddawał się każdemu drgnieniu kierownicy i natychmiast reagował na przyciśnięcie pedału przyspieszacza. Wyjechałem z bramy na ulicę i od razu poczułem się pewnie. Prądnica ładowała akumulator. Cóż więcej można było wymagać od tego wehikułu? To prawda, pojazd był dość kłopotliwy, a to dlatego, że budził na ulicy sensację. Gdy zatrzymałem się na skrzyżowaniu przed czerwonym światłem, natychmiast jakiś przechodzień zajrzał do mnie przez celuloidowe okienko i zapytał ironicznie. Panie, gdzie takie parowozy sprzedają? Nawet milicjant kierujący ruchem ulicznym na widok pojazdu wuja zrobił zdumioną minę i aż ręce mu opadły, co na krótko spowodowało dezorientację wśród kierowców znajdujących się na skrzyżowaniu. Przez miasto przejechałem dość wolno, na trzecim biegu, obiecując sobie dopiero na szosie sprawdzić szybkość pojazdu. Zajechałem przed stację benzynową, znajdującą się już na przedmieściu. Stały tu w kolejce trzy samochody osobowe. Żółty Wartburg, zielona Simka i Moskwicz. Ledwie zajechałem przed stację, z samochodów tych wyskoczyli kierowcy i otoczyli mój wehikuł. Uff, ale nas pan przestraszył, zawołał gruby właściciel Wartburga, udając, że chwyta się za serce. Myślałem, że to leci na nas helikopter, któremu się śmigła oberwały. Nie, pokręcił głową właściciel Simki. To raczej podobne jest do łodzi podwodnej. Albo do drezyny kolejowej, wtrącił kierowca Moskwicza. Nawet pracownik stacji benzynowej, ubrany w wyplamiony oliwą kombinezon, pofatygował się do mnie i zapytał ironicznie. Przepraszam, a pan co u nas zamierza tankować? Ropę naftową, węgiel, spirytus salicylowy, samogon? A może ten pański pojazd jeździ na zasadzie balonu? Nie sprzedajemy wodoru. Nie odezwałem się. Wysiadłem z wehikułu i podszedłem do okienka, aby zapłacić za 30 litrów benzyny. Przyznaję, że gdy odchodziłem od okienka i rzuciłem okiem na rząd samochodów przed stacją benzynową, na chwilę aż tchu mi zabrakło. Dopiero tutaj, gdzie stało obok siebie kilka lśniących lakierem aut, uwidaczniała się okropna brzydota pojazdu wuja Gromiły. To był potwór, a nie samochód. Dziwoląg, skrzyżowanie okropności i brzydoty. To czółno na czterech kołach sterczało wśród opływowych karoserii nowych, lśniących wozów i spoglądało na mnie wyłupiastymi oczami reflektorów. Wydawało się, że to jakaś ogromna larwa szkaradnego chrabąszcza przyczaiła się, aby kogoś pożreć.
Przez moment miałem ochotę porzucić ją i cichaczem umknąć ze stacji benzynowej, zostawiając larwę swojemu losowi. W końcu jednak przemogłem swą niechęć. Ostatecznie larwa ta bardzo grzecznie niosła mnie przez całe miasto. Może i dalej zachowywać się będzie podobnie. Gruby właściciel Wartburga zatankował mieszankę do swego wozu. Panie, zawołał do mnie na odjezdnym, pan chyba do muzeum prowadzisz to bydle. Nie odezwałem się. Właściciel Moskwicza zapytał mnie uprzejmie, ale z oczywistą kpiną w głosie. Czy można tym samochodem także orać pole? Teraz również się nie odezwałem. Dali mi więc spokój. Kolejno odjeżdżały samochody sprzed stacji, a gdy zrobiło się miejsce dla mnie, podjechałem pod gumowy wąż z paliwem. Pracownikowi w kombinezonie wskazałem otwór w baku. Nalał mi 30 litrów. Gdy zakręciłem wlot baku, ów pracownik szepnął do mnie poufnie. Panie, niech się pan przyzna, co to za maszyna? Pamiątka rodzinna, powiedziałem. Gdy ruszyłem z miejsca, krzyknął w moją stronę. W pańskiej rodzinie nie wszyscy chyba byli przy zdrowych zmysłach. Już chciałem zatrzymać wehikuł i nawymyślać mu, ale zrezygnowałem. Pojazd, którym jechałem, był tak dziwaczny, że chyba usprawiedliwiał najgorsze szyderstwa. Wyjechałem na szosę. Była szeroka, prosta i wyjątkowo pusta. Nie widziało się żadnego pojazdu aż do ciemnej ściany lasu zakrywającej horyzont. Wehikuł wuja Gromiły miał wspaniały zryw. W ciągu krótkiej chwili miałem już 60 kilometrów na liczniku. Potem strzałka wskazywała 80 kilometrów. Przy 90 wrzuciłem czwarty bieg. Strzałka licznika ciągle wędrowała w prawo. 100, 110, 120, wreszcie 140 kilometrów. Nie chciało się wierzyć, że samochód osiągał taką szybkość, bo prawie nie odczuwało się jej wewnątrz wozu. Kadłub wehikułu był stosunkowo wąski i długi, ale koła samochodu rozstawione szeroko, co powodowało, że cały pojazd trzymał się szosy jak wóz wyścigowy. Wkrótce dogoniłem Moskwicza, którego spotkałem przed stacją benzynową. Właściciel jego zobaczył mnie w lusterku i dodał gazu. Jechał środkiem szosy i ja nie myślał ustąpić mi miejsca. Po prostu wydawało mu się niewiarygodne, abym był zdolny go wyprzedzić. Zatrąbiłem trzykrotnie, zanim zdecydował się zjechać nieco na prawą stronę szosy.
Przemknąłem mimo niego, mając 140 kilometrów na liczniku. Moskwicz nawet nie próbował mnie ścigać. W 10 minut później dopędziłem Simkę. Aby się popisać wspaniałą szybkością mojej larwy, przycisnąłem pedał przyspieszacza. Wyprzedziłem Simkę, jadąc z szybkością 150 kilometrów, ale zaraz potem musiałem zwolnić, bo był zakręt, a za zakrętem środkiem jezdni wlokła się chłopska furka. Simka dogoniła mnie, po chwili jednak znowu wysforowałem się do przodu i gnałem tak długo, aż natknąłem się na Wartburga. Teraz włączyłem piąty bieg i mknąłem 180 kilometrów na godzinę. Wartburg został daleko w tyle, choć jego właściciel zrobił wszystko, żeby tak się nie stało. Szosa się zaludniła. Zwolniłem więc szybkość jazdy. Wiedziałem już, jak wiele wart jest wehikuł wuja Gromiły. Niepotrzebne więc już było narażanie się na niebezpieczeństwo. Dogonił mnie Wartburg i wyprzedził. Jego gruby właściciel wychylił rękę przez okienko i dał mi znak, abym się zatrzymał. Zjechałem na brzeg szosy. Właściciel Wartburga truchcikiem dobiegł do mojego pojazdu. Panie, panie, mówił gorączkowo, co to za diabeł? Co to za szatan? Sprzedaj mi go pan, albo zamieńmy się na Wartburga. Wzruszyłem ramionami. Nie sprzedam, to pamiątka rodzinna. Błagał, żebym mu pozwolił zajrzeć do silnika. Oczywiście pozwoliłem. Nadjechała Simka, a potem Moskwicz. Zatrzymały się za nami. Ich właściciele wyleźli z wozów. Zatarł pan silnik, co? Pytali z triumfem, widząc, że maska wozu jest podniesiona. Nie, nie, ja tylko tak przez ciekawość patrzę do wnętrza, wyjaśnił gruby właściciel Wartburga. 12 cylindrów. Słuchajcie, panowie, to potwór. Wspaniała maszyna. Pozdejmowali marynarki. Zaglądali do silnika, włazili pod samochód. Czy to coś po wodzie także pływać może? Spytał mnie właściciel Moskwicza, bo tu z tyłu jest kotwica. Wskazał zagraconą część wnętrza wehikułu. Oczywiście, że może pływać także i po wodzie, powiedziałem z głębokim przekonaniem. Byłem bowiem teraz pewien, że pojazd wuja Gromiły może wszystko lub prawie wszystko.
Mam nadzieję, że pierwszy rozdział podobał się Wam. Polubcie filmik, zostawcie na dole komentarze. Aby otrzymać powiadomienia o następnych rozdziałach, kliknijcie na subskrybuj. Następnie kliknijcie na dzwoneczek i wybierzcie wszystkie powiadomienia. Do zobaczenia.